Moi drodzy, wielki szacunek dla Rafałka Ziemkiewicza, ponieważ odwalił taki kasztanizm, taki szuryzm, że nie byłem w stanie siedzieć sobie obok zwyczajnie i puścić wam coś zgodnie z harmonogramem. Nie, musiałem nagrać o nim. Rafałek już od dłuższego czasu jedzie z czymś, co w młodej Polsce się nazywało chłopomanią, czyli uwielbieniem chłopstwa. Tysiąckrotnie powtarza, jaki to on nie jest ze wsi, jaki to on jest dumny z tego wiejskiego pochodzenia i cały czas schodzi na typowy chłopski zdrowy rozum. A dzisiaj to, co wójt Rafał na wokandzie w naszej we wsi ogłosił, to już jest po prostu kasztanizm level max. Wstęp krótki, bo właściwie nie ma co dodawać. Zapraszam was w magiczny świat chłopsko-rozumizmu. Najpierw mała wstawka. Moi drodzy, otóż wielu ludzi nagrywa ostatnio z książkami w tle. Dlaczego? Aby pokazać, jacy to są wykształceni, wspaniali, mądrzy, inteligentni, no bo przecież mają te książki. Czy czytają, to jest inna sprawa. Masz odebrać, że rzeczywiście czytają, że tak sobie siedzą przed biurkiem, nie wiem, albo na przykład w fotelu, kominek trzaska, a on z fajeczką sobie siedzi, pyka i czyta literaturę dla wybitnych. Według mnie jest to po prostu taka sama hamuwa, jak wejście sobie na basen i wepchnięcie ogórka w majtasy, żeby pokazać wszystkim, że wiecie, bo ja mam takiego kabanosa gigantycznego. Jak niektóra podnieci, to może nawet zabić. Cringe, żałosne, dla mnie to jest po prostu żałosne. I dokładnie na tym samym poziomie. Sferę publiczną zdominowały debaty, dyskusje na temat szczepień i się pojawia tam argument nienaukowości. Ja już podkreślam, że to nic nowego, bo przecież w komunizmie był coś takiego, była krytyka rzeczy, które nie są naukowe, bo przecież komunizm był ustrojem naukowym. Widzicie tutaj nuty na wstępie, jakie lecą? Posługujesz się nauką i jesteś komunistą. Już nawet pomijam fakt, że komunizmu nigdy nie było, bo jest to utopia, był socjalizm. To rozumiem, że w idealnym świecie Rafałka, jeśli jakiś gościu w klasie na przykład powie, że 2 plus 2 równa się 4, to reszta klasy wyzywa go ty komuchu i go kamienują? Z tego co słyszę, wygląda na to, że tak, wygląda na to, że po prostu cała dyskusja naukowa to jest z miejsca komunistyczna, lewacka, B, F i w ogóle fuj. Tylko pytanie, co dalej? Rafałku, czym mamy się zatem posługiwać, jeśli nie nauką? Może od razu najlepiej powieśmy na najbliższej latarni wszystkich naukowców, bo przecież nauka jest komunistyczna. Wobec tego oni na pewno są <laughs> lewicowi. A zresztą oj, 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 przecież to nic nowego, ponieważ mamy Karonia, I wieczne gadanie o neomarksizmie, że rozumiecie, uniwersytety są ogarnięte neomarksizmem. Jeśli zadajesz pytania, to nie jesteś człowiekiem, jesteś w ogóle dnem jakiś kompletnym, bo śmiesz zadawać pytania. Nie, Rafałku, można zadawać pytania, ależ oczywiście, tylko jest coś takiego jak nauka. I na temat nauki wypowiadają się tylko ludzie, którzy się na tej nauce znają, tak zwani naukowcy. Ale jeśli taki gościu niezwiązany z nauką, na przykład dajmy na to wujcio po pięciu kielonach, jakiś dziennikarzyna, który jest ogarnięty umiłowaniem chłopskorozumizmu, czy jakaś taka stara baba przekupa na targu zaczyna się wypowiadać na tematy naukowe, według mnie powinni oni zamknąć mordę. Z ich dyskusji nie wynika nic, oprócz tego, że na swój zdrowy chłopski rozum tworzą jakieś fanaberie, jakieś kocopoły, które nie mają pokrycia z rzeczywistością i straszą tylko ludzi. A niestety w Polsce funkcjonuje coś, co nazywamy bliskim autorytetem. Bliski autorytet jest to autorytet, z którym stykasz się na co dzień. Codziennie daje ci jakieś rady oraz wskazówki na temat tego, jak masz żyć, jakie masz mieć podejście do świata, jakie masz mieć podejście do ludzi i tak dalej, i tak dalej. Natura człowieka jest taka, że człowiek lubi mieć pana, takiego pana, który mu wskaże, nie kijem, tylko właśnie takim wskazaniem, że ty musisz pójść tam, zrobić tam. To jest po prostu w naszej psychologii i wynika ze społeczności stadnej, z której się wywodzimy. I takim autorytetem może być właśnie taka pani z kiosku, paciaciakowa, czy jakaś inna szycha lokalna, z którą cały czas się widzimy i która wpływa na nasze opinie. I w tym momencie, jeśli pokażemy jakąś opinię paciaciakowej oraz opinię zupełnie inną gościa, który jest wybitnym naukowcem, który ma milion fakultetów, milion różnych ukończeń uniwersytetów, nagród i tak dalej, to ta opinia tego gościa, tego naukowca jest wywalana do śmieci. Priorytetowo zawsze na piedestale będzie przed nim autorytet bliski. I teraz odpowiedzialni, zdrowi goście, którzy są na przykład autorytetami bliskimi dla wielu ludzi, powinni zdać sobie z tego sprawę i głosić, że nie wiem, nie mam zielonego pojęcia w danej dziedzinie, ufam naukowcom. Tymczasem w Polsce jak zwykle jest masa ekspertów z dziedzin wszelakich, którzy wiedzą na zasadzie, no oni tam powinni pójść zrobić, tam tupnąć nogą, ja bym tam poszedł, ja bym tam zrobił i by było dobrze. Tacy ludzie jedyne co robią, to po prostu brużdżą, niszczą, no i rozwalają całą pracę naukowców. Aż wam nawet wrzucę fragment, gdzie jest to pięknie pokazane w pewnym fragmencie filmu Noce i Dnie. Jest taki fragment, gdzie po prostu kobieta, taki autorytet właśnie bliski, autorytet lokalny przybiega do wsi i straszy. Ludzie, doktory do wsi przyjechali zabijać bedo.
Mimo że obie strony zgadzają się, we wsi jest zaraza. Mimo że zgadzamy się, obie strony, i lekarze, i lokalsi zgadzają się, że tym ludziom trzeba pomóc, to i tak bronią dostępu personelowi medycznemu do pacjentów. Dlaczego? Ponieważ autorytet bliski okazał się szurem. Ja pierdzielę, nie wierzę, że on to zrobił, ale on to zrobił. Ale w takim razie prosiłbym o konsekwencje, żeby na przykład także nie wpuszczać negacjonistów, którzy twierdzą, że na przykład dziecko w łonie matki to jest tylko kawałek jej ciała. Proszę też ich nie wpuszczać. Wiecie, moi drodzy, co to jest? To jest tak zwany klasyczny whataboutism. To właśnie tutaj zrobił Ziemkiewicz. Powiedział, że bo ludzie, którzy tutaj mówią, że nauka jest najważniejsza, to komunizm! A potem uciekł w coś, co jest dla niego bardziej dogodne w dyskusji, co bardziej przekonuje ludzi, że a właśnie aborcja. No, bo widzicie, bo aborcjonistów wpuszczają, a antyszczepionkowców nie wpuszczają. Czyli mamy zaś klasyczny chłopskorozumizm, whataboutism i chłopskorozumizm, że jeśli argument A, no to argument B też musi być A. No nie, Rafałku, ponieważ jeśli chodzi o aborcję, jest to kwestia dyskusyjna wynikająca z kulturowości. Fakt, czy jakaś kobieta będzie miała aborcję, czy nie, nie wpłynie na całe społeczeństwo. Dlatego się tutaj dopuszcza kwestię wymiany opinii na temat faktów, a nie faktów. Tymczasem tutaj, w tej sytuacji mamy coś takiego, że jeśli jakaś tam banda antyszczepionkowców się nie zaszczepi, to będzie roznosić choroby dalej. Biorąc pod uwagę, że wirus mutuje, biorąc pod uwagę, że teraz coraz bardziej hardkorowe rzeczy się z nim dzieją, trzeba jak najszybciej uciąć hydrze łeb. To nie jest kwestia dyskusyjna, to nie jest kwestia kulturowa, to jest kwestia zachowania bezpieczeństwa. Dla fanów Ziemkiewicza, ponieważ prawdopodobnie tacy też się tutaj przypałętają, odpowiedzcie mi na jedno pytanie. Płyniecie okrętem, okręt niestety uderzył w coś, w jakieś skały czy coś, dziura jest w dnie, zaczyna przeciekać. Normalny, zdroworozsądkowy człowiek mówi: użyjmy szalup, przecież szalupy są po to, żeby uratować nas wszystkich. I w tym momencie wchodzi taki czerwonowłosy hełmofon i mówi: ale według jakichś tam badań jest jakaś szansa, że te szalupy się wywrócą i nas zabiją. I teraz statek tonie. Czy będziemy marnować czas na to, żeby wyjaśnić czerwonowłosemu hełmofonowi, że gada pierdoły i w tym momencie musimy się ratować? Czy też nie będziemy zwracać uwagi na to, co ta idiotka mówi i będziemy robić swoje, żeby się uratować? Każdy normalny człowiek raczej wybierze opcję numer 2, olania tej baby. I właśnie tutaj dokładnie mamy tę samą sytuację. Prościej się nie da. Od czasu jak stworzono DNA, DNA nie zostało stworzone. Zostało odkryte. Ono cały czas w środku człowieka czy każdego żywego organizmu było. To po raz kolejny dowodzi, że Ziemkiewicz posługuje się chłopsko-rozumizmem.
What naukowcy wymyśliły, se stworzyły i to tak jest. No nie! Nauka polega na odkrywaniu rzeczy, które już istnieją. Owszem, jest też sfera wymyślania rzeczy, których jeszcze nie ma, ale główną jej częścią, na przykład w biologii, jest odkrywanie rzeczy, które istnieją. Ale my z jakiegoś powodu ich nie zauważyliśmy. Przykładowo odkryliśmy, że Ziemia jest okrągła. To nie jest tak, że my stworzyliśmy Ziemię z takiego placka, złożyliśmy koło, tylko po prostu zauważyliśmy, że hej, jesteśmy na planecie. Jeśli jeden człowiek ma jedno DNA, a drugi inne, to znaczy, że to jest inny człowiek. Nie, to oznacza, że to jest inny gatunek. Wiązania w DNA są dosyć podobne dla każdego człowieka, różnią się tylko i wyłącznie szczegółami. Nauka nie pozostawia wątpliwości, że dziecko ma inne DNA niż matka. No nie, ma podobne. Nie inne. Podobne. Inne by oznaczało, że one są całkowicie różniące się od siebie pod każdym względem, co jest nieprawdą. Ale Rafałek upraszcza bardzo mocno. Dlaczego? Dlatego, ponieważ przygotowuje sobie właśnie poletko pod fikołek, który zaraz wykona. I mamy fikoł, ale to przecież dziecko jest osobne, dlatego, bo ma zupełnie inne DNA i to na tej samej zasadzie jak pilot. Przecież pilot, skoro ma pasażerów ze sobą, jest za nich odpowiedzialny, to on ich tylko przewozi i on nie ma prawa ich zabić, jak sobie tak chce, a przecież w mediach jest podnoszone, że matka może dziecko zabić. Rafałek całkowicie zapomniał, że pilot ma zapłacone, aby dostarczyć ludzi w konkretne miejsce. Ba, nawet podpisał wcześniej umowę zaświadczającą, że dostarczy ich w sposób jak najlepszy. Gdybyśmy mieli dokładnie taką samą analogiczną sytuację znaleźć, jeśli chodzi o kobietę w ciąży, no to byłaby nią surogatka, która ma zapłacone za jak najbardziej bezpieczne dostarczenie zdrowego dziecka i urodzenie go. Czyżby Rafałek porównywał wszystkie kobiety na świecie, które są w ciąży, do surogatek, które liczą tylko i wyłącznie na granty finansowe, wobec tego ich obowiązkiem jest dostarczenie dziecka w nienaruszonym stanie? Nie, ma zupełnie co innego na myśli, tylko skacze po łebkach i upraszcza sobie, byleby mu pasowało do jego retoryki, ale ja w przeciwieństwie do niego mam jaja, żeby to przyznać. I nie posługuję się chamskimi manipulacjami. I wkurza mnie, że ten spór opiera się na osi religijnej, a nie na naukowej, bo religia nic do tego nie ma, to jest nauka. Nie, Rafałku, to nie jest nauka, to są poglądy. Ze statystyki wynika, jak bardzo nienaukowa jest religia klimatyzmu. Och, nie chcę tu już w ogóle skakać po tematach. Czyli mamy następną manipulację, wrzucenie kamyczka do ogrodu komuś, byleby tylko wrzucić i w ogóle nie ruszyć tego tematu na zasadzie, bo nie ma czasu.
Tu też mamy uproszczenie. Uproszczenie polegające na tym, że Ziemkiewicz wyróżnia w swoim wywodzie, który jest według mnie wysrywem, tylko i wyłącznie religię i naukę. Nie ma poglądów. A co do aspektów klimatycznych, tak samo jak w przypadku aborcji, jest to pogląd. Tak samo w aspekcie naukowym, jak w przypadku ciąży twierdzenie, że dziecko to jest inny, osobny organizm jest naukowe, tak samo twierdzenie, że coś z naszym klimatem się dzieje przez działalność człowieka jest naukowe. Kwestią jedynie poglądów jest to, czy trzeba coś z tym zrobić, a jeśli tak, to w którą stronę. I trwa dyskusja. Religia to nie jest dyskusja na temat poglądów, religia to nie jest w ogóle pogląd, jest to wiara. Wiara oparta na kanwie, kanwie, która jest nienaruszalna i która powstała, bo tak. Przykładowo mamy hinduizm. Hinduizm zakłada reinkarnację. Skąd wiemy, że jest ta reinkarnacja? Bo tak. Ludzie wierzą w reinkarnację, nie mają jakichś tam namacalnych naukowych dowodów. To jest po prostu wiara. I o tę wiarę właśnie opiera się ich całe dalsze rozważanie na temat życia po życiu. Weźmy teraz klimatologów na przykład. Klimatolodzy całe swoje rozważania, całe swoje poglądy opierają na fakcie naukowym. Zmiany klimatyczne to fakt naukowy potwierdzony przez wiele środowisk naukowych. To nie jest jakieś tam abracadabra, czary i magia. W jakiś sposób dwutlenek węgla wpływa na klimat. Wydaje mi się, że to jest kwestia 2-1% źródła mówią, ale jakie źródła? Czy podasz nam jakieś? <laughs> Ale rzeczywiście, że nie. Nie dostaniemy żadnych źródeł. Dlaczego? Dlatego, ponieważ to nie jest naukowa dysputa, to nie jest felieton naukowy, to jest jakieś gadanie wójcia po 5 kielonach. Ale wiadomo, że tu nie chodzi o ratowanie klimatu, tylko o jakiś, no jedni by powiedzieli, że szwindel i zniszczenie polskiej gospodarki. O, mamy to wieczna fetyszyzacja, że spisek światowy, cały świat rzeczywiście spiskuje tylko, żeby dojechać wielkich Polaków, patriotów, rozumiecie, bo wielka gospodarska Polska miała szansę być gigantyczną i wspaniałą, no to teraz po prostu Niemcy se wymyślili w latach 80., czy tam 70., czy jeszcze wcześniej nawet ekologię. Wtedy świat był podzielony na dwa mocarstwa, na ZSRR i na USA, ale już wtedy przewidzieli, że trzeba będzie sprowadzić inne kraje do parteru, ponieważ gospodarka. Kanclerz Schröder otworzył sobie trzecie oko w dupie i przewidział. Moi drodzy, to co najmniej nie jest poważne, wobec tego ja powiem tak. Gospodarka to są po prostu cyferki, które wynikają z tego, że ktoś ma lub nie ma konkretnej liczby papierków, którym my nadaliśmy wartość. My się umówiliśmy, że one są ważne. A klimat jest to konkretna rzecz, która definiuje życie na naszej planecie i zmienia się zależnie od tego, czy konkretna liczba ludzi zachowuje go, czy nie.
Nie wiem jak wy, ale ja wolałbym podążać za czymś, co faktycznie daje życie, a nie za czymś, co my się umówiliśmy, że niby jakiś tam byt zapewnia. Ponieważ na nic mi te papierki, jak ja nie będę miał czym oddychać, prawda? Wygląda na to, że według Rafałka nie. Według Rafałka liczy się to, żeby jakiś goguś z Wall Street sobie siedział, zobaczył nad Polską zieloną strzałkę i powiedział: o, dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, Polska bardzo dobrze. Ja dużo wymagam, wymagam konsekwencji, wymagam logiki w myśleniu. Nie. Rafałku, ty wymagasz chłopsko-rozumizmu. Ty wymagasz, żeby ludzie, których nie lubisz, byli dojechani, ponieważ ludzie, których lubisz, są dojechani. Tak to w świecie nie działa. Wiedza nie ma już żadnego znaczenia. Właśnie wiedza to jest jedyna siła i jedyna potęga, która utrzymuje to wszystko. Gdyby nie faktyczna wiedza i nauka, to już dawno przejęliby nas foliarze. Foliarze, których nie obchodzą fakty, nie obchodzi rzeczywistość. Możesz nawet najlepsze wyniki badań im rzucić na stół, oni w to zaprzeczą. Ba, mamy idealny przykład Dziambora, czyli gościa, który nawet doznał na własnej skórze uszczerbku na zdrowiu i tak jęczy jakieś tam smuty, że o, maski to są opresyjne, bo jest ograniczana wolność. Naprawdę chcecie wyrzucić logikę przez okno i dać wodzę takim ludziom? Bo ja nie, ja wolę naukę, która opisuje rzeczywistość, obojętnie jaka by nie była, czy taka, czy owaka, najważniejsze jest to, że jest prawdziwa i obiektywna. A niektórych, jak widać, boli to, że wasze opinie nie obchodzą faktów, fakty po prostu są.